Witam na naszym kanale. Jest to kolejny, kolejny film z serii Rynku Spot, gdzie prowadzimy sobie naszą pozycję na tutaj darmowym koncie demo na platformie Plus pięćset. No szybciutko sobie zobaczymy, co się, co się nam tutaj dzieje na rynku. No nie jest ciekawie, nie jest ciekawie. Tak jak kilka dni temu rozmawialiśmy, jak nagrywaliśmy poprzedni filmik, że zagramy pod te, zagramy pod wprowadzenie ceł na Trumpa, że jednak dzień przed wprowadzeniem wyjdzie i ogłosi, że ten, że jednak nie wprowadzamy. No to stało się totalnie, totalnie odwrotnie. Rynki reagują, rynki reagują w konsternacją, tak, to jest dobre słowo. Więc zobaczymy, gdzie nas tutaj ten Trumpik, Trumpik zaprowadzi. No, zaczynamy wojnę, wojnę handlową między Ameryką, Kanadą, Rosją i Chinami. E, Kanadą, <laughs> Meksykiem i Chinami. No zobaczymy, zobaczymy. Na pewno tutaj wprowadzona jest jakaś no, konsternacja, tak, to jest, to jest dobre słowo. Jak możemy, jak możemy te sytuacje, które, które nagramy jakieś coś takiego, podsumowanie tych wydarzeń tygodnia, ale poczekajmy, poczekajmy może do piątku, bo w tym tygodniu dużo się wydarzy. No, na tą chwilę trzymamy się, trzymamy się swojej strategii, więc tak jak sobie założyliśmy w poprzednich, w poprzednim filmiku, że kupujemy na F I R. W tej chwili jesteśmy dalej jeszcze okolice, okolice F I R, fakt, że ten indeks już wynosi dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery stopnie w tej skali F I R. No ale dalej, dalej jest tutaj niepewność na rynku. Ostatnie, ostatniego dnia spadki, praktycznie wszystko, wszystko nam tutaj spada. My się skupimy na Ethereum, bo tak jak mówię, na tej, na tej serii serii postaramy się po prostu poprowadzić całą tą pozycję w Ethereum. Dorzucimy może w przyszłym tygodniu jakoś jeszcze jedną kryptowalutę, ale na razie postaramy się porozgrywać naszego, naszego Ethera. No jesteśmy nisko, jesteśmy na poziomach, które naprawdę, jeżeli sobie przełączymy się na tygodniówkę albo na miesięczną świeczkę, no dawno takich poziomów już nie widzieliśmy, nie? Gdzieś tam to takie fajne wsparcie, które było zbierane od... Okryję znowu ten pasek. Gdzie to wsparcie... Yy... Gdzie to wsparcie było dość silne tutaj od poziomu jeszcze praktycznie od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no to zostało, zostało puszczone, nie? No i tutaj, tutaj naprawdę możemy, możemy zanurkować bardzo, bardzo nisko. No tak jak żeśmy mówili, no poziom dwa tysiące, dwa tysiące sto jest dla nas bardzo dobrym poziomem, dobrym poziomem. Poziom to okolice tysiąc pięćset, tysiąc sześćset rewelacyjny, no i jakby się miało to skulać rzeczywiście do okolicy tysiąca, no to już tam się w ogóle już ładujemy na fulla i będziemy czekać, co się tutaj, co się tutaj wydarzy, no. Ciężko się po takie świeczki tutaj ustawiać, tak jak jesteśmy w tej sytuacji. I teraz najważniejsza informacja, to co wam mówiłem na początku, to co będę starał się wam przekazać e, cały czas na tym kanale. Jeżeli byśmy tutaj, to się okazało, mieliśmy to podbicie, mieliśmy to podbicie, które wszyscy, znaczy wszyscy zwiastowali, no, wprowadziło taki pozytywny nastrój tutaj, czyli ogłoszenie tych rezerw strategicznych w kryptowalutach przez Trumpa. Wymienił te trzy kryptowaluty. Mamy na to osobną teorię, <laughs> jeżeli chodzi tutaj o nas, więc omówimy to bliżej na jakiś tutaj najbliższym odcinku Krypto Newsów, gdzie pozbieramy te wszystkie informacje. Postaramy się coś określić, w jakim miejscu w tej chwili na rynku się znajdujemy.
Ale fakt, że po publikacji tych rezerw mieliśmy takie ogromne wybicie. No i teraz po tych kilku dniach możemy stwierdzić, że to, to było tylko podbicie, żeby ustawić się trochę wyżej. No i po prostu dalej, dalej lecimy w dół, nie? Czyli nie był to katalizator. Znaczy katalizator, no katalizator potrzebny jest coś bardziej konkretnego niż tweet, nie? Z tego Trumpa robi nam się coś takiego, jak swego czasu był Musk. Czyli że totalna spekulacja, tweetujemy, inside trading, no w, przyjrzymy się temu wszystkiemu, pozbieramy te wszystkie informacje, informacje z rynku i postaramy się wam to jakoś streścić w jednym może takim troszkę dłuższym odcinku, który podsumuje ten cały tydzień. Co my sobie tutaj zrobimy? Założyliśmy sobie na, po ostatniej film, a no i teraz tak, i co byśmy, gdzie byśmy byli w tej sytuacji, jakbyśmy nie zrealizowali sobie naszej pozycji? W poprzednim filmiku za-, założyliśmy sobie, że ten poziom dwa tysiące, okolice dwa tysiące, dwa tysiące sto to jest poziom, na którym możemy sobie zaryzykować dwadzieścia procent kapitału. Zrobiliśmy sobie tak wtedy, kupiliśmy sobie cztery Ethereum, na tym podbiciu sprzedaliśmy sobie te cztery Ethereum. Zostawiliśmy, czyli siedemdziesiąt, y, sprzedaliśmy sobie trzy Ethereum, zostawiliśmy sobie jedną pozycję, y, na jednego, na jednego Ethera. To jest ta pozycja, bieżąca wartość, która w tej chwili jest minus siedem procent, siedemset dwadzieścia pięć złotych straty. Teraz tak, jeżeli byśmy wtedy na tym podbiciu nie zrealizowali zysków, mielibyśmy tutaj cztery stratne, stratne pozycje. Zakładamy, że każdy na podobnym, podobnym poziomie, czyli to jest minus siedemset, minus czterysta, minus trzysta. W każdym razie na pewno każda stratna. Dzięki temu, że żeśmy sobie zrealizowali pozycję, zrealizowali zyski tutaj na tym podbiciu, możemy sobie pozwolić, nasz kapitał, yy, nasz kapitał tutaj startowy był dwieście tysięcy, dwieście tysięcy złotych. W tej chwili jeszcze jesteśmy na takiej małej górce, aczkolwiek na tych trzech pozycjach, tak jak wspomniałem w poprzednim, w poprzednim filmie, założyliśmy sobie poziomy FIBO. Pokazałem Wam, co zrobić, kiedy ten token ucieknie, gdzie sobie, yy, gdzie sobie założyć zlecenia, zlecenia zakupu. Tak żeśmy sobie te zrobili na tydzień. Wtedy byliśmy w tej sytuacji tutaj, o, taki mieliśmy wykres. Więc mieliśmy coś takiego, że uciekł nam ten token, założyliśmy sobie kilka poziomów FIBO, gdzie, gdzie założyliśmy zlecenia. Sprzedaliśmy trzy sztuki Ethera i założyliśmy sobie dwa zlecenia, dlatego że nie wiadomo jeszcze wtedy, nie wiedzieliśmy, czy to jest stałe podbicie. Będziemy musieli poczekać na, wtedy jak mówiłem, poczekamy kilka dni na to, co się, co się wydarzy, czy to jest jakieś takie fejkowe wyjście. No i teraz, kiedy minęło dwa dni, spokojnie możemy z czystym sumieniem powiedzieć, że to po prostu było fejkowe, fejkowe podbicie tylko na zasadzie tweeta. Kto miał zarobić, to zarobić, to zarobił po prostu inside trading. Spekulacja cały czas w tym rynku wiecznie żywa. Trump tutaj nic nie zmienił. Nie wiem teraz, jak tego Trumpa tutaj będziemy odbierać, czy to jest pozytywny sygnał dla tego rynku krypto, czy negatywny sygnał dla rynku krypto, albo po prostu w ogóle się zasady zmieniły gry. I teraz będziemy grać na zasadzie tweetów, spekulacji, inside trading. No zobaczymy. Nieważne, co się wydarzy na rynku, jesteśmy tutaj, żeby was jakoś tutaj poprowadzić. Dostosujemy się do tych warunków, które, które w tej chwili mamy. No, nasze zagranie, które gdzieś tam robili, robiliśmy w tamtym tygodniu, było w, kupujemy na tych poziomach dwa tysiące, dwa tysiące sto, gramy pod zniesienie ceł na C przez U S A. Teraz wiemy, że ten scenariusz, ten scenariusz już, już nie działa, już nie działa. Dalej zakładamy, że poziom dwa tysiące na Etherze, pomijając wszystkie wartości spekulacyjne, które się gdzieś tam odbywają, jest dobrym poziomem zakupowym. Tak samo poziomy, które w tej chwili znajdują się inne kryptowaluty. Weźmy przykładowo sobie Arbitrum. Na Arbitrum te spadki mamy wszędzie, więc te wykresy wyglądają bardzo podobnie. No, na Arbitrum tutaj jest próba dojścia do tej, do tej dolnej bandy. Wydaje mi się, że tutaj, jeżeli ktoś tutaj gdzieś rozważa jakieś inwestycje, jest to dobry poziom zakupowy, ten poziom trzy cztery siedem cztery, jak najbliżej tego poziomu. Już jesteśmy dość blisko. Robi nam się double, double bot. Tak jak mówiłem, double bot, czyli podwójne dno. Tutaj mieliśmy najniższe dno. Yy, teraz ludzie... No po co mamy kupować coś po cztery trzy, jeżeli ktoś kupi po zero trzy cztery? Więc tutaj też jakiś taki poziom wydaje się dobry. Zobaczymy, jak się będzie ten token zachowywał tutaj, jeżeli sobie zlecimy, zlecimy do tego poziomu. Tak jak mówię, no kupujemy jak najbliżej tej bandy, sprzedajemy jak najbliżej tej bandy, czyli operujemy tylko na zasadzie <clears throat> tylko na zasadzie e, tanio, drogo. Tu jest tanio, tu jest drogo. Na Arbitrum mamy cenę jedną z najniższych e, jest notowania tego tokena na giełdzie, więc poziomy, jeżeli będziemy grali na jakieś tam e, odbicie, poziomy są bardzo dobre, no bardzo dobre. No tutaj ciężko sobie znaleźć lepszy poziom. Jakąś część kapitału możemy sobie oczywiście w tym Arbitrum też tutaj e, za jakąś e, część kapitału możemy sobie zainwestować. Aczkolwiek poczekałbym jeszcze, poczekałbym jeszcze, bo teraz w tej chwili wszyscy, wszyscy starają się odnaleźć tej rzeczywistości, którą mamy. Więc zobaczymy, gdzie nas tutaj zaprowadzi. Co my zrobimy na tą chwilę? Jako że uznaliśmy sobie, że poziom dwa tysiące sto, jesteśmy konsekwentni w naszych, w naszych działaniach, a więc podjęliśmy sobie, że globalnie kupujemy, kupujemy na Fear, sprzedajemy na Greed. Jesteśmy na Fear. Więc poszukajmy sobie jakiegoś miejsca zakupowego tutaj na nasz rynek spot. No wydaje mi się, że tak jak wspomniałem na początku, też nie jest tak, że jak sobie coś założyliśmy w tamtym tygodniu, że mamy się tego ślepo trzymać. Ale wydaje mi się, że te założenia, które sobie przyjęliśmy, że ten poziom za Ether dwa tysiące dolarów to jest dobry poziom, nie? Tak jak mówię, są lepsze, czyli lepszy jest na tysiąc sześćset, najlepszy na tysiąc. Przebicie mamy tutaj tego wsparcia, więc no czysto spekulacyjne spodziewamy się dalszych spadków. No nie ma, nie ma tutaj co się, co się łudzić. Chyba że naprawdę przyjdzie jakieś takie dobre wydarzenie, o którym nie wiemy, czy w tej chwili przyjdzie. Więc jeżeli chodzi o jakieś takie pozycje, pozycje futures, no jest to ryzykowne miejsce. Ktoś może łapać te noże tutaj, które, które tutaj spadają. No, aczkolwiek zobaczymy, no tak jak mówię, no sugerujemy spekulacja spekulacją, ale też wychodzimy z założenia, że po prostu tanio drogo. No to jest po prostu tanio, to jest dobre miejsce, jeżeli ktoś rozważa, albo yy, większa grupa inwestorów rozważa inwestycje w krypto, no to jesteśmy na dobrych poziomach, żeby zainwestować długoterminowo i to ten, <laughs> znaczy długoterminowo, tak zawsze też będę unikał tego stwierdzenia, po prostu żeby zainwestować, no jesteśmy w dobrych miejscach. Co my sobie zrobimy? My sobie zrobimy, tak jak widzieliśmy tutaj, Ether uderzył nam do dwa tysiące trzydzieści, dwa tysiące trzy dolary. Tutaj nam się rysuje taki młot, czyli tak jakby może, być może to jest świeczka jednodniowa, poczekamy na koniec dnia, jak ona się zamknie. Ale być może, że będziemy tutaj próbowali wrócić ponad ten poziom, ponad ten poziom dwa tysiące sto pięćdziesiąt, dwa tysiące sto sześćdziesiąt. Nie wiem, jak to się zachowa, zobaczymy. Na tą chwilę postaramy sobie, postaramy się trzymać tutaj naszej strategii, czyli założyliśmy sobie, że dwadzieścia procent kapitału możemy zainwestować w tym przedziale dwa tysiące do dwa tysiące sto. No i tak sobie zrobimy. Ustawimy sobie zlecenia zakupu. Zlecenie zakupu na poziomie, nie wiem, czy tam spadnie już to do poziomu dwa tysiące, być może, że już nie, że już to jest taki wyznaczony koniec tutaj tych, tych spadków albo tych bardziej może reakcji na te decyzje Trumpa, tak bym to może nazwał, niż spadki. Więc załóżmy sobie, że ten, że założymy sobie trzy zlecenia, więc w tej chwili mamy poziom dwa tysiące dziewięćdziesiąt, postaramy się coś kupić na poziomie dwa tysiące pięćdziesiąt pięć. Też może sobie, możemy sobie oczywiście Fibo tutaj narysować, jeżeli weźmiemy sobie tutaj ten zakres i nie wiemy dokładnie na jakich, na jakich poziomach byśmy sobie to będziemy, będziemy skupować. Więc jak sobie te Fibo, oczywiście wiem, że się rysuje z góry, ale te poziomy będą, interesują poziomy cenowe, wartości będą takie same, procentowe po prostu będą odwrócone. Więc interesuje mnie, jeżeli tutaj założymy sobie, że mamy ten chwilowy dołek, odbicie i próba tutaj gdzieś tam przejścia, albo próba yy, akumulacji tej ceny. Więc możemy, tak jak widzimy, możemy sobie kupić po dwa tysiące pięćdziesiąt dziewięć, fajny poziom dwa tysiące czterdzieści, dwa tysiące dwadzieścia, bardzo dobry. Też to jest dolna, dolna wartość tutaj, jak mamy, dolna wartość tej świeczki. Więc tutaj mamy dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wydaje mi się, że dwa tysiące trzydzieści, jakby nam spadło, będzie dobry poziom, żeby sobie zwiększyć nasz rynek spot. Ustawimy się jeszcze na dwa tysiące pięćdziesiąt jeden. Chyba tyle. Jeżeli sobie założymy, to będziemy mieli tak. Mamy jednego Ethera kupionego, kupionego po cenie dwa tysiące dwieście. Mamy dwa razy po pół, co nam pokupiło dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt i dwa tysiące trzysta dziewięć. Zostawiamy sobie te pozycje. Na tą chwilę nie zamykamy jeszcze stratnych pozycji. Nie, nie nastąpiło takie przebicie tego może psychologicznego poziomu dwa tysiące. Jeżeli spadnie to niżej, zastanowimy się nad po prostu pozamykaniem tych e, negatywnych pozycji. Nie ma sensu trzymać pozycji, które są w czerwonym. Rozrysuję Wam to na kolejnym filmiku, na jednym z kolejnych filmików właśnie dlaczego nie trzymamy pozycji w czerwonym, jak to wygląda odbijanie, żeby to może bardziej, e, bardziej było e, miarodajne, dlaczego, dlaczego tak nie robimy. Dlaczego ta polityka całych tych diamentowych rąk po prostu się nie sprawdza, nie? Znaczy nie sprawdza się, no tak jak mówię, no, no mi się nie sprawdza i udowodnię wam, dlaczego mi się nie sprawdza. Więc nie będziemy tutaj czegoś takiego trzymać. Ustawimy sobie te zlecenia. No dzisiaj tak szybciutko, nie będziemy się zagłębiać, no bo też nie wiemy, jak ten rynek zareaguje. Jesteśmy w takim naprawdę negatywnym, negatywnym miejscu, jeżeli chodzi o rynek, o rynek krypto. Jest jakaś reakcja odwetowa Kanady ze strony, ze strony Kanady na cła tej Ameryki. No zobaczymy, jak to się gdzieś tam wyjaśni. No ale fakt faktem, wojna handlowa właśnie zaczęła, e, właśnie się zaczęła, nie? Gdzie to będzie? Nie wiem jeszcze. Poczekamy dwa trzy dni, zobaczymy, jak grubasy sobie to porozgrywają między sobą. My na razie się trzymamy naszej strategii, że po prostu skupimy sobie ten Ether na tym poziomie dwa tysiące, który przed wojną handlową wydawał się poziomem tanim. <laughs> Teraz, jeżeli wprowadziła nam się ta sytuacja makroekonomiczna, to zobaczymy, czy poziom tani to po prostu za jakiś czas nie będzie poziomem drogim. Nie wiemy tego. Zareagujemy na bieżąco. Nikt nie wie, co się wydarzy na rynku. Jedyne, co możemy, po prostu możemy sobie spekulować, obserwować i wyciągnąć jak najwięcej z tej informacji korzyści dla siebie. Dobra, szybciutko, więc zakładamy sobie dwa zlecenia. Wydaje mi się, że możemy sobie też dwadzieścia procent kapitału w tym poziomie okolice dwa tysiące zainwestować. Mamy zainwestowane dwa etery, dwa etery, więc kupmy sobie tego, ustawmy zlecenie oczywiście, nie kupujemy z marketu. Kupmy sobie jednego etera na tym poziomie dwa tysiące pięćdziesiąt jeden. Wydaje, wydaje się on całkiem, wydaje się on taki całkiem rozsądny. dwa tysiące pięćdziesiąt jeden ustawiamy taki poziom. To ceny w dolarach są, mimo że tutaj podaję w złotówkach, to yy, w, gramy na tutaj w dolarach, Ethereum do dolara. Więc coś takiego. I drugie zlecenie, jakby rzeczywiście się to miało jeszcze tak skulać do tych okolic tych dwa tysiące. No tutaj można sobie tą bandę narysować, no ale tutaj wydaje mi się, że jest dość jasne, że będziemy starać się kupić jak najbliżej tego, tych dwóch tysięcy. Więc yy, otwórzmy sobie jeszcze jedną pozycję na Ethera na ten poziom dwa tysiące trzydzieści pięć. One są bardzo blisko, dlatego tutaj praktycznie można by kupić dwa tysiące trzydzieści pięć, ten jeden na poziomie dwa tysiące pięćdziesiąt jeden. No ale jeżeli będzie miało nam to lecieć, lecieć niżej, no to po prostu zawsze dlaczego, dlaczego nie? Tym bardziej, że już i tak mamy, mamy jakąś pozycję, nie jest tak, że jesteśmy poza rynkiem, mamy dwie pozycje, które powinny e, z naszego punktu widzenia powinny nam zacząć tutaj zarabiać, więc zobaczymy, jak to się skończy, więc nie ma sensu ładować jeszcze więcej i dokupywać to. Po prostu postaramy się jak najbardziej uśrednić tę cenę. Jeżeli mamy dwa etery kupione po średniej cenie dwa, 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 trzy i dwa, trzy, dziesięć. To jeżeli dorzucimy tego jeszcze drugie dwa etery, które uda nam się kupić po dwa tysiące pięćdziesiąt, dwa tysiące trzydzieści, średnia cena powinna nam się dość obniżyć. No tutaj na szczęście też żeśmy bardzo fajnie, bezpiecznie zagrali. Tak jak mówię, wspomniałem o tym na poprzednim filmiku, nie wiemy, czy to podbicie było fejkowe, te wprowadzenie rezerw, czy to będziemy o tym wiedzieć za dwa dni. Dlatego postanowiliśmy, wtedy było tylko news. Pod newsa nie otwieramy pozycji, nie kupujemy coś pod newsa. Więc wtedy sobie tak bezpiecznie kupiliśmy tylko dwa razy po pół Ethereum. Tą po-, pozycję sobie zostawiliśmy, bo jeszcze z czasów, kiedy zaczynaliśmy w ogóle, e, tutaj, e, te prowadzenie tego konta, więc wtedy zamknęliśmy siedemdziesiąt pięć procent pozycji, zostawiliśmy sobie tą jedną, która nam tutaj będzie grała. No i dzięki temu, że żeśmy zrealizowali zyski, czyli jak było to podbitka, nie jest tak, że liczymy na to demo. Tutaj po prostu sprzedaliśmy siedemdziesiąt pięć procent naszej pozycji. Pozwoliło nam to uniknąć strat na tym całym, na całym tym ruchu tutaj do, do ogłoszenia w dniu dzisiejszym tych ceł przez Amerykę. I dzięki temu, że zrealizowaliśmy zyski, mamy jeszcze nasze saldo dalej na plusie i mamy coiny, które pozwolą nam zareagować na tym, co się dzieje. Więc wr-, wracamy do naszej tutaj strategii, że dwadzieścia procent kapitału w tym poziomie dwa tysiące, e, dwa tysiące inwestujemy. No dobrze, tak na szybko chciałem wam pokazać, dlatego że na tym koncie będę robił tutaj w tej chwili, jeżeli obserwowałem ten rynek, to wcześniej mogłem oczywiście zamknąć tę pozycję, jeżeli widziałem, że tutaj, jeżeli widziałem, że ten, te podbicie jest fejkowe, że te wprowadzenie rezerw to jest po prostu zwykły tweet, yy, pod inside trading, mogłem zamknąć tę pozycję i wtedy wszystkie jeszcze pozycje miałbym, yy, zyskowne, czyli że te saldo się zmieniło. Ale wydaje mi się, że tak, cały sens prowadzenia tej serii tutaj na tym rynku spot będzie się opierało na tym, na tym koncie demo i wszystkie ruchy, które będę po prostu robił na tym koncie, będę robił tylko i wyłącznie na kanale, żebyście sobie sami prześledzili, co będzie robione i ten, i całe prowadzenie tego, tej, tej inwestycji będzie po prostu udokumentowane tutaj, więc nie będzie żadnych ruchów poza, poza, że tak powiem, kanałem, nie? Więc mimo tego, że mogliśmy zareagować, mogliśmy to zrobić, mogliśmy to zrealizować, zrealizować zyski z każdej tej pozycji, to jednak uznałem, że ten, że żebyście wiedzieli, to jest rynek spot, więc tutaj ym, inwestujemy w długim terminie, więc po prostu staramy się jak najwięcej, jak najlepiej ulokować nasz kapitał na jak najlepszych poziomach, nie? Więc y, całe te, całe te zagrywki będą tutaj dokumentowane, żebyście sobie na żywo mogli prześledzić, co robimy, jaki mamy sentyment, y, jaki mieliśmy sentyment tu, czyli tutaj już była taka delikatna euforia, jaki mamy sentyment tu, czyli minęło praktycznie jeden dzień, już tutaj jest panika, że tak powiem, albo już na pewno no, ciężko mówić o jakiejś euforii, nie? Więc ludzie poczuli, dotarło do ludzi, że zostali po prostu oszukani i zmanipulowani tym tweetem. Ja nie mówię, że te rezerwy nie zostaną wprowadzone, one po prostu zobaczymy, co się będzie z nimi działo, no ale nie wiem, no wprowadzenie rezerw w pięciu kryptowalutach, Do jednej bym się wahał, a tutaj mamy od razu pięć. No zobaczymy. Jeszcze wybór tych kryptowalut, że to jest, ale nagramy o tym osobny filmik. Solana X R P, więc tam wiadomo, yy, powiązania między Trumpem i twórcami tych kryptowalut są takie dość, dość oczywiste i spekulacyjne. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak się, jak się to nam wszystko pozawija. Tak jak mówię, ta świeczka zaczyna się dość fajnie rysować. Jeżeli tutaj oni wyciągną to powyżej te dwa tysiące sto pięćdziesiąt, potem jakiś reces od góry, to rzeczywiście te spadki mogą, czyli po prostu rynek się dostosuje, nie? No ciężko mi powiedzieć, że wprowadzenie ceł było wliczone w cenę, bo to często się mówi, że jakieś wydarzenie to wliczone w cenę, no tutaj raczej chyba nikt się nie spodziewał, wydaje mi się, że tak jak my, wprowadzenie tych ceł. No ale zobaczymy, no to jest rzeczywistość, w której musimy się odnaleźć, zobaczymy, jak ten rynek na to zareaguje. Jeżeli chodzi o wydarzenia, no to wydaje mi się, że do, do piątku w tym tygodniu raczej nic wielkiego się nie powinno wydarzyć. W piątek mamy to wystąpienie Powella właśnie z Rezerwy Federalnej. Zobaczymy, jaka tam jest, jaka tam jest prognoza na temat tych stóp procentowych. W czwartek Europejski Bank Centralny też robi swoją konferencję, więc czwartek, piątek takie wydarzenia. No wydaje mi się, że do piątku, do godziny osiemnastej trzydzieści, jeżeli, jeżeli ktoś rozważa jakieś inwestycje może na rynku futures albo bardziej ryzykowne, wstrzymałbym się. Dać sobie, dajmy sobie, tutaj mamy wtorek, dajmy sobie te trzy, cztery dni na w-, odnalezienie się w tej sytuacji, w której po prostu jesteśmy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobrze, chciałem tak szybciutko tutaj wrzucić, żebyście wiedzieli, że co zrobiliśmy na naszej, na naszej inwestycji. No, y, pozycje otwarte w tamtym tygodniu są na czerwono, więc jeżeli ktoś nie zrealizował zysków, y, na tym podbiciu, gdziekolwiek tutaj gdzieś tam otwierał pozycję w zeszłym tygodniu, tak jak widzimy, przebiliśmy dołki, więc jest po prostu stratny. Dlatego tak jak mówię, cały czas gramy pozycją, cały czas analizujemy to, co się wydarzyło, podbicie na zasadzie tweeta. No nie powiem, że zignorujemy, nie? No bo tutaj rzeczywiście, jeżeli ktoś tutaj w dobrym miejscu kupił, trafił to, no bo to można powiedzieć o jakimś trafieniu, nie? To ciężko było przewidzieć. Znaczy przewidywaliśmy, bo też mówiłem o tym, że jeżeli wyjdzie Trump i wyskoczy i powie, że ten, wprowadzamy rezerwy strategiczne, że to będzie ten, ale to myślałem, że to będzie tak bardziej oficjalnie, jakoś formalnie, a nie, że on sobie tweetuje. No nic, to zobaczymy, zobaczymy, więc na zasadzie tweeta widzicie, jak to wygląda. Rynek czekał na ten sygnał, dlatego, że tak powiem, rzucił się na tą informację. Została nam sprzedana plotka, po prostu oni tutaj nam sprzedali tą plotkę. My żeśmy wy-, wyłapali to, że to jest plotka, wyszliśmy z tej pozycji tutaj, którą żeśmy zakładali, tutaj zrealizowaliśmy zyski i ten, no i czekamy. No teraz, jeżeli ktokolwiek, nie wiem, załóżmy w okresie kilku dni nie rezerwował zysków, to w tej chwili jest na czerwono. Dlatego tak mówię, będę to podkreślał aż do znudzenia. Realizacja zysków. Jesteś tutaj, żeby re-, zarabiać.
A nie po to, że kupisz coś, bo ktoś ci powie i to ma urosnąć to the moon. Nie wiadomo, czy to urośnie, może urośnie, może nie, ale ten ruch to the moon nie będzie na pewno szedł tak. On będzie szedł tak. Więc ty po prostu musisz reagować i realizować zyski. Dobrze, na tą chwilę wyglądamy tak, jak wyglądamy. Poziom jest dobry, nawet tutaj rozważałem też tutaj zakup tego na tym poziomie dwa tysiące sto z rynku, ale też bądźmy konsekwentni. Tak jak mówiłem wam, nie kupujemy z rynku, jeżeli chodzi o rynek spot. Spokojnie dajmy się temu rozegrać. Jeżeli pójdzie do góry, mamy pozycje, które muszą nam tutaj zacząć zarabiać, mamy pozycję w czerwonym, nic się nie dzieje. Jeżeli podbije, zrealizujemy zyski. Tak jak mówię, to nie jest, to nie jest rynek, to nie są czasy, że coś kupowaliśmy dwa Ethery i, i robimy miliony, nie? To nie jest tak. Zobaczycie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o rynek spot. Na rynku futures jest troszkę inaczej, bo tam wiadomo. Ale rynek spot to jest cierpliwość, cierpliwość i długoterminowe inwestycje na niedużym kapitale, więc y, cała sztuka będzie polegała na tym, żebyśmy jak najbardziej pozytywnie zakończyli ten rok. No i tyle, no tyle, no. No wszystko, wszystko zależy od tego, jakim jesteś inwestorem, nie? Teraz tak, nieważne, czy jesteś może na rynku spot, czy rynku futures, te informacje, które gdzieś tutaj prze-, przedstawiamy, to można wykorzystać w obu rynkach, nie? Czyli jeżeli mówiliśmy, że jakiś tam niekorzystny sentymencie można było sobie zagrać na spadki na rynku futures, na rynku spot nie gramy na spadki, <laughs> granie na spadki na rynku spot to jest sprzedaż, po prostu sprzedajemy, wychodzimy z rynku. Więc zobaczymy, no ta seria futures jeszcze tutaj nam, że tak powiem, dogrywamy ją do końca. Ruszymy w najbliższym czasie, ale na pewno jeszcze dogramy kilka filmików z przeglądem rynku, coś dla początkujących. No i tutaj te nasze zagrywki spot, będziemy może jakąś taką systematyczność wprowadzali, czyli nie wiem, jeżeli coś się dużego wydarzy, no to yy, będziemy nagrywać. Jeżeli coś takiego szybciutkiego, albo jakaś będzie stagnacja, jakaś konsolidacja tej ceny, no to co dwa dni, co dwa dni będziemy rzucać okiem, gdzie jesteśmy. I ten. No i chyba tyle, tyle tak na szybko. Yy, no tak podsumowując, podsumowując, no jest nieciekawie, jest nieciekawie, ta wojna cenowa, na pewno, znaczy wojna celna, która się zrobiła, sprawiła, że jest duże zaniepokojenie, bym powiedział, tych inwestorów. W odcinku Krypto Newsów nagramy właśnie taki przegląd tych wszystkich newsów, pozbieramy to wszystko z tych ostatniego okresu i postaramy się to w jakiejś takiej przystępnej formie dla Was tutaj przedstawić. No i zobaczymy, zobaczymy. Na razie obserwujemy, no, w, trzymamy się tutaj naszej strategii, dwa tysiące Ether tanio, dwadzieścia procent kapitału wrzucamy, no i resztę obserwujemy, obserwujemy. Dobrze, pozdrawiam, do zobaczenia, znaczy do usłyszenia, do następnego razu.